Artur Barciś bardzo długo pracował z Cezarym Żakiem na planie lat. Teraz wyjaśnił, dlaczego pomimo tego się nie zaprzyjaźnili. Artur Barciś niedawno gościł w podcaście Kuby Wojewódzkiego i Piotra Kędzierskiego. Część rozmowy dotyczyła jego relacji z Cezarym Żakiem. Panowie przez kilka lat grali razem m.in. w serialu Miodowe lata. Okazuje się jednak, że prywatnie się nie zaprzyjaźnili. Artur Barciś wyjaśnił, dlaczego nie zacieśnił swoich relacji z Cezarym Żakiem. Cezary Żak i Artur Barciś od wielu lat wspólnie pojawiają się na małych ekranach. Od 1998 roku przez 9 sezonów bawili widzów Polsatu, wcielając się w kanalarza Tadeusza Norka oraz motorniczego Karola Krawczyka w serialu Miodowe lata. Później występowali razem w hitowym serialu Telewizji Polskiej Rancho. Amatorzy teatru z pewnością doskonale wiedzieli, że obydwu panów można było oglądać także na deskach teatralnych w spektaklu Dziwna Para. Okazuje się, że pomimo kilku lat wspólnie spędzanych na planach zdjęciowych panowie nigdy nie pogłębili swoich prywatnych relacji. Artur Barciś był gościem ostatniego odcinka podcastu Wojewódzki i Kędzierski. W rozmowie z jego gospodarzami wyjaśnił, dlaczego nie zaprzyjaźnił się z Cezarym Żakiem. Mamy zupełnie różne charaktery. Czarek jest introwertykiem. Myślę, że to, co on mówi. Słuchałem tej rozmowy z wami, jest rodzajem jakiegoś pancerza, nie kreacji, on taki po prostu jest, powiedział aktor. W rozmowie z Kubą Wojewódzkim i Piotrem Kędzierskim Artur Barciś postanowił wytłumaczyć swojego kolegę. Wspomniał o tym, że wiele osób źle go odbiera, on jest zamknięty, trudno z nim nawiązać jakieś relacje bardzo serdeczne. Dlatego wydaje się gburowaty, chociaż wcale taki nie jest. Gdzieś jest taki zamknięty. Trudno do niego dotrzeć, powiedział aktor. Pamiętacie pierwszą Alinę z Miodowych lat? Jak dziś wygląda i co robi Agnieszka Pilaszewska? Artur Barciś przyznał, że był w trudnym momencie. Aktor miał myśli samobójcze, wszystko się skończyło. Cezary Żak zabrał głos w sprawie kontynuacji Rancza. To nie spodoba się fanom serialu.